Elo widzowie, ja z tej strony Marcel, to jest kolejny odcinek i będę się pojawiać w filmie z moim kolegą, właśnie jest tutaj ze mną, elo. No mów, mów.
Elo? To mój pierwszy dzień.
No jego pierwszy dzień. Mój już mamy 16 subów.
Może będzie 22.
Oczywiście. No, zostawiajcie suba, bijamy 20, później 30. Dobra.
Potem 45.
<laughs> No, mam nadzieję, że taki film wam się spodoba z moim kolegą. Jesteśmy właśnie sobie tutaj, w moim kolegą w domu. I słuchajcie, będą się pojawiać te filmy, ale nie codziennie. Nie obiecuję, że codziennie może się pojawi film z Brawl Starsa, ale nie jestem pewny, z kolegą, co nie?
No.
I jeszcze może z Amonga, ale też nie jestem pewny, bo jak próbowaliśmy...
Tam jest żółta trawa.
<laughs> To jest pomarańczowa.
No pomarańczowa, coś dziwne. Rzuć to, okej? Rzuć to.
No wrzucę, wrzucę, spokojnie. Jak twój tata postawi, dobra. A tak o. I dzisiaj jest taki odcinek, jak wtedy przy ognisku byłem z prawdziwego życia, to nagrywamy też jakby z prawdziwego życia, tylko no z kolegą.
Pół serduszka.
I też rozmawiamy. <laughs> I też rozmawiamy. I z Minecrafta może się jeszcze dzisiaj pojawi, ale nie jestem pewny też.
Marcel, co mieszka z tamtej górki?
No nie, nie pokazuję twarzy. Dobra.
No ale tak oni nie będą tego widzieć.
No bijam pod tym filmem 2000 <laughs> wyświetleń. I <laughs> chodź tu! <laughs> Pobiegł sobie. No i mam nadzieję, że wam się ten film spodobał. Co? Po grabki przyszłeś? Okej. Dobra. No chyba już kończymy 2-minutowy.
Nie, nie, nie.